Jacku, witam Cię w drugiej części.
Witam.
Jakiś czas temu byłem u Ciebie i zauważyłem takie magiczne pudełko. Ja mówię, co Ty robisz? Co Ty trzymasz przyponówki w pudełku z wodą? I Ty mi wytłumaczyłeś, że to jest woda...
Destylowana.
Tak.
Może być demineralizowana. O co chodzi? Materiał, z którego robione są żyłki, to jest materiał, który nazywa się poliamid albo koramid.
Mhm.
Więc są to włókna, które posiadają pewien procent nasiąkliwości. I przekonałem się o tym bardzo dawno, że to, co my kupujemy jako materiał przyponowy, obojętnie jakiej firmy, obojętnie jakiej marki, jest to coś, co mogło być wyprodukowane nie wiadomo jak długo temu, nie wiadomo ile było to magazynowane i praktycznie zauważyłem, że sztywność tej żyłki wzrasta.
Mhm.
Jeżeli my taki materiał damy sobie do wody i on sobie tam poleży, tak jak u mnie, no pół roku, rok, to nie ma znaczenia. Słuchajcie, nie wpływa to w żaden sposób na parametry, a żyłka staje się niesamowicie miękka.
Mhm.
Staje się po prostu jak... Spróbujcie sami, no przecież to jest rzecz, którą ja zauważyłem, natomiast ta żyłka, mimo tego, że to jest 0,09, to ona rzeczywiście pracuje jak 0,09, tak? Te żyłki leżą tutaj od zawsze, od kiedy pamiętam, no 2 lata. Zmieniam tą wodę. Dlaczego woda destylowana? Dlatego, że we Wrocławiu mamy wodę średnio twardą. I po pewnym czasie, jak w domach mamy po 22-3 stopnie centralne ogrzewanie, ta woda odparowując będzie powodowała koncentrację minerałów, które moim zdaniem będą pogarszały, bo żyłka stała się bardziej, bardziej szorstka. Natomiast po wodzie destylowanej ona naprawdę, słuchajcie, jest jak pajęczyna.
Mhm.
Taki przykład. Z tych żyłek, które ja używam, to jest Cenex. To jest Cenex Browninga.
Mhm.
Popatrzcie, to jest żyłka o przekroju 0,07 mm, o deklarowanej przez producenta wytrzymałości około pół kilograma.
Mhm. Mhm.
Gdyby ta żyłka była sucha, to gwarantuję Wam, że tą żyłkę po prostu jak pajęczą nić bym urwał. Ja rzeczywiście próbuję powiedzmy około tych 300-400 gramów siły wywrzeć i ona cały czas pracuje. I to jest elastyczność, która się potem przekłada na to, że przypon w wodzie zachowuje się idealnie. Czyli ta prezentacja jakby na miękkich żyłkach, według mojego zdania, jest o wiele lepsza, kiedy te żyłki są tak przechowywane. Natomiast z tego, czego ja korzystam, no Znakomita żyłka od pana Górka. Do tej pory moimi ulubionymi niestety zeszły. To był colmic, który się nazywał nie Xitan?
Xitan to jest browning chyba.
Nie, browning jest Xitan, tak?
Mhm.
A, i jeszcze chyba jedna z najlepszych żyłek, jakie miałem okazję używać, to jest Tubertini Nex. Chyba ciężko teraz dostępna żyłka.
Mhm.
O, a ten colmic to Xilo.
Xilo.
Tak, to jest colmic Xilo.
A powiedz mi,
Natomiast żyłki, które w tej chwili bardzo mi się sprawdziły, no mnie no, popatrzyłem po prostu u zawodników.
też Kamil Pobiega używa tej żyłki.
Tak, tak, dokładnie.
Mhm.
Ale co? Ale na przykład ta żyłeczka, to jest właśnie żyłeczka sprzedawana, bardzo mi się sprawdziła.
Mhm, mhm. Powiedz mi, bo z Kruszynem rozmawiałem i Kruszyn mówił, że chyba ty mu powiedziałeś, że jak nawija główną żyłkę, jeżeli mnie źle powiem, to mnie popraw, żeby przed nawinięciem na kołowrotek z dobę tą żyłkę moczyć główną.
Dokładnie to samo. Ja trzymam te swoje, już mówię, no ja te dokładnie z tego samego.
W jakim celu?
Po prostu żyłka, żeby była ładnie nałożona i układała się pięknie, powinna być namoczona przynajmniej, ja tak robię, przynajmniej dobę. I wtedy ten nawój jest po prostu równiejszy.
Mhm.
Mam takie przekonanie, jest równiejszy i nie ma z tym problemów.
Mhm, mhm. A powiedz mi, czy to jest twoje takie doświadczenie, czy to przeczytałeś też w jakiejś książce? Czy...
Z wodą?
Tak, tak, tak.
Powiem tak, nie potrafię powiedzieć. Po prostu któregoś razu stwierdziłem, że to, co leży w wodzie, a czy ja to zasłyszałem? Nie wiem.
Mhm, mhm. Ale testujesz to i rzeczywiście robiliśmy tutaj test strzelania żyłki, można powiedzieć, i ten test przeszedł pozytywnie, że jest rzeczywiście ta wytrzymałość o wiele, wiele lepsza.
Tak. Subiektywnie na pewno jest to mierzalne. I tyle.
Mhm. A czy główna żyłka też na przykład zmieni kolor po dobie trzymanej w tej wodzie i później jak ją nawijamy, ma już inny kolor, czy nie?
Myślę, że absolutnie nie.
I, aha, no dobra, okej, w porządku, bo czasami tak mam, ale to przed z plecionkami, tak, że widzę, że jak na przykład, że odbarwiają się i nawet,
Odbarwiają się, tak, tak, tak. I to nawet te droższe.
tak, tak, bo ja na przykład zauważyłem, że jak nawijam plecionkę, to przez palec lubię nawijać, to później cały palec jest.
No wiadomo, ta żyłka nabiera w wodzie wszelkiego rodzaju tych związków, które są w niej rozpuszczone, są to szczątki organiczne, są to jakieś mikro minerały gdzieś tam oderwane z tych skał i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No na pewno trzeba to po prostu... A propos jeszcze konserwacji żyłek, jeśli mogę jedno zdanie.
No pewnie.
Z Kruszynem właśnie na ten temat rozmawialiśmy. Kruszyn to sprawdził i potwierdził, że takie zjawisko jest. Słuchajcie, wszyscy wiemy, że żyłkę trzeba odtłuścić, żeby pięknie tonęła. Oczywiście, ale z kolei ja zauważyłem, że ta żyłka, która jest odtłuszczona, robi się po prostu lekko szorstka.
Mhm.
Natomiast ja któregoś razu spróbowałem pokombinować i do Jednej objętości wody wlałem 1/3 nie płynu, który jest agresywny, tylko płynu do naczyń, który ma na butelce ochronną dłoń, tak?
Mhm, mhm,
Informację, że ten... I do tego dodaję jeszcze 1/3 płynu, który służy do płukania wełny. To jest płyn, który zawiera lanolinę po prostu.
mhm.
Chodzi tylko o co? Jak zmoczymy tą żyłkę, mam to w atomizerze, to ta żyłka robi się niezwykle śliska. Ona jest jednocześnie odtłuszczona, a więc tonie, ale jednocześnie ta śliskość zapewnia to, że przy wykonywaniu rzutu redukujemy bardzo opory żyłki na samych przelotkach.
W środkach, mhm.
Kruszyn to zrobił i mówi, że wydłużył sobie rzut o około 10 metrów. Tak?
Mhm.
Chodzi o to, że redukujemy siłę tarcia żyłki o przelotki.
No tak. A według Ciebie, bo też często pojawiają się takie informacje na forach, ale przepraszam, że powiem znowu o plecionce, że plecionki przecierają przelotki. Czy według nie, czy niektórzy mówią, że to było tylko na tych starych przelotkach takich lat właśnie, kiedyś produkowano, a teraz są przelotki już tak dobrze skonstruowane, że nie ma szans, żeby te przelotki się przecierały od plecionki. Jakie jest Twoje zdanie?
Myślę, że te kije, które ja posiadam w domu, to są wędki właśnie z lat 90. To są wędki robione według zupełnie innych standardów, których po prostu nie zakładano, że one będą pracowały pod plecionką, która działa w pewnym momencie jak papier ścierny.
No tak, no tak.
Natomiast jeżeli w tej chwili technologia wkładek ceramicznych jest tak doskonała, myślę, że to nie ma najmniejszego znaczenia.
Mhm. No są też różne plecionki, te szorstkie, te powlekane, tak, przeróżne.
Tak, ja używam plecionek. Moja przygoda z plecionkami to jest dopiero około 2 lat, natomiast ja używam plecionek 8-splotowych i praktycznie nie zauważyłem na żadnym kiju, a jestem pedantycznie nastawiony do mycia kij po wędkowaniu, żeby były jakiekolwiek uszczerbki w powierzchni, tej gładkiej powierzchni pierścienia w przelotce.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, rozumiem. Czyli jakbyś miał te wszystkie przyponówki tutaj, można powiedzieć, możemy spokojnie też firmami, to taki numer jeden.
No to oczywiście Ghost, to nie ma o czym mówić.
Mhm,
Next i oczywiście River.
mhm, mhm. Czyli to są twoje ulubione żyłki.
Tak.
Czyli jak się nastawiasz przykładowo barki numer jeden, barki numer dwa, wiem, że lubisz to łowisko bardzo.
Tak, od tego zaczynałem. Barki numer 2 to jest...
Jesteś zakochany w płociach, to też jest chyba twój ulubiony gatunek ryby, jaki mój.
Tak. Tak, tak.
Co byś polecił początkującemu wędkarzowi, żeby złapać medalową płoć i żeby nie przesadzić z przyponówką? Jaki jakby można powiedzieć zestaw, czyli byś jednak zrobił tą plecionkę, czy główną żyłkę i do tego użył na przykład, czy zaczynasz od 006, 007, czy różnie?
Nie, to są dla mnie w moim rozumieniu te 007, bo to chyba jest najmniejszy rozmiar, który używam.
Mhm.
Dla młodych wędkarzy, którzy zaczynają, Poleciłbym żyłki.
Mhm.
Żyłki uczą rzemiosła, żyłki uczą tego, żeby wyczuć kij, no, żeby nauczyć się pracować kołowrotkiem w sensie hamulca, żeby nauczyć się dynamiki rzutu. Brania na plecionce są inne, przynajmniej według tego, co wiem.
Oczywiście, że są inne.
Natomiast brania na żyłce dla mnie, na barkach, ja nie jestem zawodnikiem, nigdy nie brałem udziału w zawodach, nigdy nie będę brał, jakby to wędkarstwo jest u mnie w innej szufladzie.
Mhm. Mhm.
Ale te brania właśnie zimową porą na barkach tych płocin, mamusiek takich właśnie po 40 cm są jakby na żyłce spowolnione i to daje może młodemu wędkarzowi ten czas, żeby wyczuć dokładnie, nauczyć się, kiedy to branie powinno być wcięte.
Ja kiedyś łowiłem tylko na żyłkach, później jak raz założyłem plecionkę na klasyku, to już sobie powiedziałem, o nie, nigdy więcej.
Tak.
Nigdy więcej, ale wiem, że są bardzo dobrzy, genialni wędkarze we Wrocławiu, co nigdy nie powiedzieli, że nie przejdą na plecionki.
Tak, tak. Każdy ma prawo kombinować. Ja dopiero nabywam jakby umiejętności. Uczymy się codziennie.
Mhm, mhm. No dokładnie, dokładnie. No dobrze, to chyba
Wszystkiego dobrego zatem. Dziękuję bardzo za spotkanie.
trzymajcie się, dziękuję Jacku i zapraszamy chyba na trzecią część, może następną zrobimy z wędkami, co?
Z wędkami, tak, bo
Tylko wtedy to chyba trzeba będzie zrobić 10-godzinny odcinek.
nie no. Powiem jedną rzecz, może pierwszy raz zapadła decyzja, żeby się tego wszystkiego może w ilości rozsądnej pozbyć.
To są i...
Połowa z nich to są odległościówki, połowa z nich to są kije gruntowe i no, takie kolekcjonerstwo, no słuchajcie, no jedni zbierają znaczki, jedni kapsla, jedni bilety zużyte, ja zbieram wędki.
Tak jest.
Ale staje się to bardzo uciążliwe. To szczerze powiem, że znalezienie czasami pewnej wędki...
A przełowiłeś wszystkie? Nie?
Niektóre wędki są dla mnie tak ważne ze względów emocjonalnych, że to jest tylko i wyłącznie kolekcja, a niektóre oczywiście staram się zabierać nad wodę. I właśnie w tym sezonie postanowiłem, że te dziadeczki weźmiemy nad wodę, chociażby żeby nakręcić. Jeden z widzów prosił, żeby pokazać, jak wyglądają brania na swing tipie.
Pewnie. Mhm, mhm.
Mam taki kij oryginalny z lat 90., właśnie robiła to firma Sealstar. Wędka z serii tak zwanego Royal Class. Przepiękny materiał Diaflex. Sealstar zrobił Diaflex, natomiast Shimano zrobiło Diaflash, bo nie mogli skopiować nazwy towarowej, nazwy marki.
Mhm. No rozumiem. A powiedz mi, jeżeli już jeszcze łowisz na główną, jeżeli łowisz na żyłkę, nie na plecionkę, to jaką główną żyłkę używasz? Jakiej zazwyczaj grubości i też jakiej to jest firmy?
Już mówię, najbardziej lubię wędki o akcji pełnej parabolicznej, czyli takie brytyjskie wędki, które były właśnie
Mówię oczywiście o Federze tutaj, o Federze, tak?
Tak. Były to wędki dedykowane na łowiska brytyjskie, które jak wiemy nie są duże. Tam nie trzeba było, o tym może pięknie, o łowiskach brytyjskich może pięknie nam pan Dawid Moska opowiedzieć. To nie są duże wody, to są wody komercyjne.
Mhm.
No więc te wędki miały paraboliczną akcję, przepięknie trzymały rybę. To nie były wędki dystansowe, więc tutaj ktoś powie, że kluchą się nie rzuci. Oczywiście, tylko po co?
Mhm.
Tak, to są wędki zrobione właśnie do tego, żeby bawić się tą finezją i używać takich zestawów, oczywiście do tego stopnia wycienionych, żeby no, nie gwałcić praw fizyki, a jednocześnie hol kilogramowej płoci na wędce właśnie, która się gnie po rękojeść, daje palpitację serca. To mogę zagwarantować.
Mhm. Ja zaczynałem, jak mówiłem, na Feder na głównej od 0,18 i...
No właśnie, a ja zaczynałem na przykład swoją przygodę z czarnymi żyłkami federowymi, wtedy to były żyłki Browninga, właśnie z podobizną pana Boba Nuda i zaczynałem od czternastek.
Mhm. Na głównej 0,14.
Na głównej. Koszyk miał około 10-12 gramów i na tym 30 metrze łapaliśmy na barkach naprawdę przepiękne ryby.
No rozumiem. To o tym powiemy w następnym odcinku.
Następnym razem.
Dziękuję, Jacku, i do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego, do widzenia.